Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem MineSplendor i witam was w grze Cathedral. Jest to taka platformówka 2D z takim dość otwartym światem i ogólnie stylizowana graficznie i no, muzyką, w sumie cała gra jest stylizowana na takie Metroidvanie i takie ogólnie na NES-a bardziej gry, bo na przykład ta grafika jest ogólnie, no jest to pixel art, ale nie, no nie jest to taki pixel art, jaki mamy najczęściej teraz w nowszych grach, na przykład Stardew Valley albo Celeste, co tam są jak takie bardziej dokładne te pixel arty, tylko jest taka dość prosta ta grafika. No i ogólnie zaczniemy sobie. Będę wam ogólnie tłumaczył rzeczy w grze już. No ja sobie tutaj już trochę grałem. Z jakieś 7 godzin i ogólnie mi się właśnie spodobało, więc postanowiłem wam pokazać. No mój nick tu się nie zmieści, więc się po prostu nazwę MS. Może nie, może bez pytajnika. <laughs> I zaczynamy. Tak ogólnie właśnie gramy tym takim rycerzem, co to jest na lewo, no i teraz się pojawia tutaj. No i budzimy się w katedrze, ogólnie jakby ten rycerz nie pamięta zupełnie, jak się tu znalazł i musi jakby ogarnąć, co tutaj się dzieje. Ogólnie w lewym górnym rogu mamy zdrowie, bardziej na prawo mamy potionki do użycia oraz mamy też pieniążki do kupowania różnych rzeczy. No i ogólnie właśnie tutaj widzicie, to właśnie ta grafika wygląda właśnie tak jak taka gra bardziej na NES-a niż taka współczesna, ogólnie, ale ogólnie mi się to bardzo podoba. Jest taka inna. Tu mamy checkpoint, więc to jak umrzemy, to się respimy przy checkpoincie. No i tak, i właśnie oprócz tego, że tu mamy ogólnie platformówkę no taką 2D, to jeszcze mamy elementy ogólnie walki, więc ogólnie bijemy się, mamy tutaj taki mieczyk i no i bijemy się z przeciwnikami. Pokazało nam się, że mamy quest, no i tu ogólnie jak sobie wchodzę, to mamy ekwipunek, więc mam tutaj mieczyk, mam potionka do leczenia, mam zbroję, która daje mi trochę do defensa. I ogólnie tutaj będziemy mieli różne rzeczy i mamy też questa. Właśnie ogólnie oprócz takiego questa głównego, który tam się jakby rozwija fabułę gry, to mamy też takie questy poboczne, więc jakby trochę działa też jak taki RPG, że możemy robić różne questy poboczne, żeby dostawać dodatkowe nagrody. Ogólnie właśnie za monety, które tutaj zbieramy, odblokowujemy różne ulepszenia, na przykład potem będę mógł mieć więcej serduszek i ogólnie na przykład też, jak teraz mamy, tam na górze mamy tylko jednego potionka, to będę mógł później mieć ich więcej, na przykład jak sobie to odblokuję. Tutaj mamy takie czaszki, te czaszki oznaczają, że przejście jest zamknięte i jak tam z prawej strony mam taką kuleczkę, to ona otwiera te czaszki, ogólnie podnosi je do góry. Więc no ogólnie tutaj to mniej więcej oznacza, że z tej strony się tutaj nie dostaniemy. Właśnie jak tutaj jeszcze też wchodzę, tutaj mam mapę, więc właśnie tutaj pokazuje, że to jest taki jakby otwarty świat, mamy takie pomieszczenia poszczególne, które są trochę jak w Isaacu mniej więcej, tylko tutaj są ogólnie te pomieszczenia takich różnych rozmiarów i w ogóle. No i tutaj też widzimy w różnych miejscach, że możemy pójść na przykład lewo, prawo i tak sobie możemy ogólnie to zwiedzać.
Więc w niektóre ogólnie nie strony jak pójdziemy, to mamy takie rzeczy poboczne, a czasami, a w niektóre to oczywiście mamy taką po prostu główną też fabułę. Tu mamy taki blok, który muszę przesunąć, żeby go położyć na przycisku i otworzyć sobie drzwi tutaj. Ogólnie gdyby na przykład go źle przesunął, bo nie mogę go podnosić, mogę go przesuwać lewo-prawo, więc gdyby go przesunął w lewo i spadłby mi tutaj, to bym ogólnie to zrąbał i bym musiał wtedy wyjść z tego ekranu i jeszcze raz do niego wejść, żeby się zresetował ten klocek, więc takie ogólnie klocki się resetują, co wyjście i wejście do danego obszaru właśnie. No i tam mamy właśnie przeciwników, jak ich zabijamy, to dostaniemy pieniądze. No ogólnie oczywiście jak oberwiemy, to no, tracimy życie. Ale właśnie oprócz tego, że mam potionki, które właśnie mogę używać, to jeszcze życie też mi się może regenerować. Mogą nam takie serduszko, na przykład tu mamy serduszko, to jak podniosę takie serduszko ze skrzynki albo czasami z potwora wypadnie, no po prostu regeneruje sobie życie. Dobra. Więc tutaj mogę iść na górę. Tak, tam jakieś kolejne slajmy do zniszczenia. Ogólnie właśnie w grze oprócz tego, że bijemy takich zwykłych przeciwników, przemieszczamy, przechodzimy przez różne obszary, to mamy też różnych bossów do pokonania, którzy są oczywiście no, trudniejsi i no, wymagają jakby no trudniej jest ich zabić. No i tutaj właśnie teraz się znalazłem taką okrężną drogą w tym miejscu, gdzie były te czaszki. I ogólnie te czaszki właśnie, które są zamknięte, najczęściej służą nam do zrobienia sobie skrótu. Więc ogólnie tak jak no teraz musiałem tutaj dojść naokoło, to teraz jakbym na przykład chciał się dostać do konkretnego ekranu szybciej, to mam teraz taki skrót. Dobrze. Och, spadłem, nie chciałem jeszcze spadać. Bo chcę to jeszcze tę skrzynkę tutaj. Ogólnie właśnie od tych kuleczek takie są takimi przyciskami najczęściej, to też mogę się właśnie odbijać, dając miecz w dół. Właśnie to już w sumie zrobiłem kilka razy, że jak dałem miecz w dół, to niszczyłem wcześniej te takie cegiełki, które były pode mną, ale też mogę na takie kuleczki się od nich odbić dzięki temu mieczowi w dół i to trzeba dobrze stimingować. No oczywiście też mogę tego do ataku używać. Dobra. Tak, tam kolejny typ przeciwnika, który nas rzuca kostkami. I ogólnie zadał mi sporo damage'a, zostało mi tylko jedno serduszko.
Więc ja tutaj się teraz uleczę tym potionkiem. No i zdobyliśmy klucz. Ogólnie ten klucz nam będzie nam potrzebny, żeby przejść dalej. I zaraz tam pójdziemy, gdzie on jest tam potrzebny. I ogólnie jak mamy potionki, to one, jak właśnie teraz zużyłem go i żeby go zregenerować, to musimy podejść do takiej konkretnej statuły. Tak jak mieliśmy jackpoint, to była taki posąg. To będzie jeszcze taki specjalny posąg, który będzie nam regenerował zdrowie do pełna oraz regenerował nam ilość potionków, które posiadamy. No ale na razie właśnie posiadam tylko jeden mały potionek maksymalnie, ale to będziemy mogli potem też sobie ulepszać. Dobrze. No ogólnie, no widzicie tutaj na przykład teraz ten klocek nam się zresetował, ale na szczęście użycie przycisku się nie resetuje, więc jakby mam dalej drzwi otwarte. No gdyby się to resetowało, to czasami to by było problematyczne, bo niektóre sekwencje do prowadzenia... O, tu nam teraz pokazują, że możemy się od tego odbijać. Ale niektóre sekwencje do prowadzenia tej kostki na przycisk są takie dość trudne potem w grze, więc jakby czasami bym nie chciał tego powtarzać ogólnie. Tutaj zrąbałem trochę, bo tutaj się musiałem od przeciwnika odbić w ten sposób mieczem, dając go w dół, a ja tego przeciwnika od razu zabiłem, więc jakby no zepsułem sobie drogę, ale ogólnie jak wyjdziemy z danego ekranu i wejdziemy na niego ponownie, przeciwnicy się nam resetują. No więc możemy tę skrzynkę bym mógł ogólnie zdobyć znowu. Ale wtedy najczęściej nie dają pieniędzy. Ogólnie pierwsze zabicie przeciwników nam daje tylko pieniądze, a potem jest już... no potem już nie możemy za bardzo z tego zyskiwać kasy. Ale nie wiem, czy czasami po jakimś dłuższym czasie, jak nie dochodzimy do danej lokacji, to czy to się nie resetuje i nie zaczynamy już dostawać monet. Właśnie tutaj musiałem użyć tego klucza, co znalazłem już wcześniej. I tu mamy mapę. Ogólnie właśnie jak domyślnie mieliśmy tylko na mapie pokazane miejsca, w których byliśmy, to teraz oprócz na niebiesko właśnie tych zwiedzonych już lokacji, mamy na szaro pokazaną mapę całej lokacji, więc ogólnie w każdej z miejscówek będziemy mogli znaleźć sobie mapę, żeby wiedzieć, gdzie nas jeszcze nie było, no i mieć taki jakby pełny obraz danej lokacji. Właśnie, jak wejdę tutaj, właśnie oprócz tego, że tu mam te questy, tam jakieś tam informacje o armorze, ogólnie armor będziemy mogli sobie ulepszać. Tu mamy ogólnie charmy, więc to nam dawały takie boosty. Mamy trzy sloty na nie i mamy pierwszy charm będzie do magicznych rzeczy, drugi do poruszania się, a trzeci do walki i możemy mieć w każdej z tej kategorii po jednym charmie założone, do że ogólnie będzie ich razem więcej do zdobycia możliwych. Tak to mogę pójść na prawo, na taki bonusik tutaj jeszcze.
No i najpierw to sobie zwiedzimy. Tak, tu jest tylko skrzynka. Dobra. Właśnie, jeszcze wracając tutaj, to jeszcze jak pójdziemy dalej w prawo. O, tutaj nie, tutaj jest World Discovery. To tutaj widzicie ile, no na razie jesteśmy w katedrze, ale te znaki zapytania pokazują każdą inną lokację, jaka jest, więc jakby dużo tego, bo tu cały czas scrolluję w dół i jest dużo tych lokacji ogólnie, więc jakby gra sama w sobie też jest dość długa. I ogólnie też te, jak widzicie, no ta lokacja jest no takiej wielkości, ale będą potem też większe lokacje jeszcze. I właśnie jak tutaj widzicie, to mamy niektóre rzeczy takie na pierwszym planie i niektóre mamy też na takim, no z tyłu bardziej, tak bardziej na szaro jeszcze jest. I to oznacza, że to jakby się znajduje w takim innym pomieszczeniu i na przykład jak teraz wejdziemy sobie do tych drzwi, no to teraz będziemy w tym konkretnym pomieszczeniu i wtedy tamte poprzednie dopiero się robi do tyłu. No i jest to ogólnie potrzebne, bo no tak się trzeba dostać do lokacji, bo na przykład teraz tam gdzie byliśmy, to już przejścia dalszego nie mieliśmy, więc musieliśmy wejść do drzwi. No i to nas doprowadzi ogólnie dalej. Tak, to mamy też takie latające czaszki. Tu za to mamy taką wyskocznię, której muszę przytrzymać. Dobra. Jezu, czaszka mnie zaatakowała. Dobra. Dobra, tutaj możemy aktywować sobie. Tutaj na lewo nic nie było? Takie trochę dziwne miejsce, ale dobra. Idziemy dalej. No i właśnie na przykład też te kuleczki nam czasami aktywują takie klocki, które właśnie tutaj na przykład teraz są i blokują przejścia, potem się zamienią w taki jakby obwód tylko tych klocków, więc to możemy sobie tak przełączać do woli. Ogólnie obrywam tak mega głupio czasami tutaj. Slime mnie chciał zaatakować. O, ale tu mamy dużo skrzynek. Okej. Tam widzę, że mi zdrowie wypadło na dole, ale tam gdzie strzela ten gnój. I właśnie też te monety, jeżeli ich wystarczająco szybko nie zbierzemy, to one znikają, tak jak teraz zniknęło. Ale teraz możemy to zniszczyć i... No, i tutaj dostaliśmy sporo rzeczy. Ogólnie checkpointy są rozsiane po mapie w różnych miejscach, nie tylko w takich miejscach, co są jakby przymusowe do zwiedzenia. I właśnie czasami, bo ogólnie też to trochę działa tak, że aktualnie jesteśmy w tej lokacji, ale no ogólnie to możemy sobie wszystko zwiedzić bez problemu, bo to jest taka samouczkowa lokacja, ale jak będą w przyszłości inne lokacje, to będą czasami takie momenty, w których do różnych pobocznych rzeczy, albo nawet czasami do głównej fabuły, nie będziemy mogli się dostać, bo nie mamy konkretnych umiejętności. Na przykład tutaj tak, to jest teraz taka sytuacja, Że tutaj nie możemy wejść, bo no nie możemy się tam dostać na górę, bo tam niezależnie jakbym chciał bardzo, no to się tam na górę nie dostanę i nie przejdę sobie na prawo, żeby móc otworzyć tutaj z lewej przejście. Więc czasami się trzeba ogólnie wracać do danych lokacji. No i wtedy trzeba w różnych miejscach, to czasami trzeba wtedy po prostu różne potwory pokonywać cały czas od nowa. No i czasami te checkpointy są tak umiejscowione w tych lokacjach, że czasami no, trzeba aktywować jakiś tam konkretny checkpoint, ale on będzie taki dość niemiło rozłożony niestety. I będziemy musieli tak, jak umrzemy, daleko dość wracać. Ale no właśnie tylko tu mamy, ale te checkpointy są jak tak zrobione, że na przykład tu mamy checkpoint taki jakby głównej drogi, a tu na górze mamy checkpoint, który nas jakby ma odradzać, jakbyśmy zginęli, jeżeli byśmy chcieli pójść na górę. Więc jakby te checkpointy są tak rozłożone, że no do pobocznych rzeczy jakby też są jakieś tam checkpointy, nie tylko w głównej fabule. No dobrze, to idziemy dalej. Jezu, slime. Nie, umrę. Umarłem. <laughs> No jak umieramy, to mamy minus 10% monet, więc jakby no teraz nas to za dużo nie zabrało, ale jakbyśmy mieli dość, no ogólnie więcej tych monet, no to strata mogłaby być dość spora. Za dużo razy to naciskam, o. Dobra. Ale na przykład na mapie tutaj się teraz pokazało nasze miejsce ostatniej śmierci. Więc możemy no zobaczyć sobie, gdzie umarliśmy ostatnim razem. Ale dobrze, idziemy sobie dalej. Tak, mamy takiego duszka, on nas ogólnie prowadzi. <laughs> No on ogólnie jest jakby ważny fabularnie. Jezu. Oberwałem. I dobrze, teraz dostajemy nowy przedmiot, jest to tarcza. I ogólnie dzięki tarczy mogę blokować pociski, które tutaj do mnie przeciwnicy strzelają. Ale jest taki ogólnie problem, że jak używam tarczy, to nie mogę się poruszać. No i te pociski też trochę mnie jakby przesuwają, jak widzieliście przed chwilą. Fuck, zrąbałem to. A i właśnie, ogólnie jak obrywamy od różnych przeciwników, to nas oczywiście no zżera nam najpierw HP i potem dopiero umieramy. Wpadnięcie w kolce jest ostateczne, więc ogólnie jakby jest niemiło, jeśli jest taka lokacja, w której są takie kolce, ogólnie są elementy zręcznościowe i jeszcze są przeciwnicy, którzy nas mogą zrzucić, więc jakby często wtedy przeciwnik jest jakby mniej niebezpieczny niż same te kolce i no i to może być problematyczne. I tak ogólnie ten gnój duszek nas zamknął. To jest smutne. <laughs> No ale jakby i tak to jesteśmy uwięzieni, jakby nie patrzeć.
Dobra. No tu się nie mogę dostać. Tutaj chyba potrzebuję double jumpa, z tego co pamiętam. Bo się potem odblokowuje. Ale ogólnie właśnie umiejętności, które nam się odblokowują wraz z postępem gry, to ogólnie sporo tych umiejętności jest. Właśnie na przykład teraz mamy tarczę, ale oprócz tarczy jeszcze w przyszłości dostaniemy takie coś, że będziemy mogli sobie strzelać, takie pseudo-łuk, tylko że to będzie takie strzały wypluwać z takiej dłoni jakby bardziej. No mamy teraz taką sekwencję uciekania. No, takich sekwencji też w grze jest dość sporo. No ale ogólnie jak im dalej idziemy w tę katedrę, to tym bardziej nie mamy możliwości powrotu, więc no. I właśnie tu jest statua, która nam regeneruje na maksa życie i na maksa potionki. Bo sama aktywacja checkpointa nam tego nie robi, ale ogólnie śmierć już tak, więc jak umrzemy, to też regenerujemy się. I dobrze, i tu mamy pierwszego bossa. Więc nas atakuje tutaj. Tak, ogólnie to jest taki boss, który tak sobie spada tutaj do nas, tak pod kątem i wtedy musimy go nawalać, ale ja tu obrywam mocno. W ogóle nie ukrywam, że jak w przyszłości dostaniemy te strzały, to te strzały są bardzo pomocne. A bicie się samym mięczykiem jest trochę niemiłe, ale dobrze, no pierwszy boss był łatwy, no bo jednak to tylko taki samouczek dalej jest. Ogólnie cała ta katedra jest takim samouczkiem. A jakby no dalsze etapy to jakby teraz i tak zwiedzamy tylko katedrę, a w dalszych etapach ogólnie będziemy mieli jakby wiele lokacji, taki już dużo bardziej otwarty świat. No, dostaliśmy teraz poszerzenie zdrowia, więc teraz mamy 4 serduszka zamiast 3. O, i tu mamy te właśnie rękawicę taką. I ogólnie zmieniamy przedmiot. Nie, proszę nie bić mnie. Możecie mnie nie atakować, ja tu próbuję rzeczy zrobić. <laughs> Przedmiot zaraz. Zaraz, zaraz, zaraz. Tak, i teraz jak wybraliśmy sobie ten przedmiot, to mamy go pod Y, więc jakby taka trzecia rzecz, mamy tarczę, mamy pod X bicie się i pod Y mamy właśnie takie strzelanie. No i te strzały są dość pomocne. Ale jak widzicie, te strzały właśnie też przenikają przez cegły tutaj, więc właśnie dzięki temu tych strzał też używamy do aktywacji tych kuleczek.
Bym mógł spróbować tutaj wejść do góry. O, nie, nie trafiłem w to i tak. No nie, nie trafię. <laughs> Nie umiem. No, trzeba tak, już skończyły mi się strzały, więc trochę przypał. Ogólnie strzały regenerujemy także w takich statuach, jak regenerowaliśmy sobie życie. Tylko te statuły po prostu mają tarcze zamiast, czy tarcze, strzały zamiast zdrowia oczywiście. Tylko mam przypał, bo zużyłem moje strzały. O, ale tu mamy jeszcze strzały właśnie. Takie nieskończone. Ale no właśnie mogą nam z przeciwników też wypaść te strzały, ale jak tutaj widzicie, to muszę od nowa ten etap teraz sobie ukończyć, no bo się przeciwnicy zrestartowali. Może ja chcę spróbować tę skrzynkę zaraz. Nie, dobra, nie. Jeszcze będę tracił za dużo czasu. Na pewno to gdy grałem sam, to zrobiłem, ale tutaj może lepiej nie ryzykujmy bardziej jeszcze. Te duszki nam w ogóle wyskakują co chwilę. Teraz. Aha, tylko że tu nam i tak to nic nie daje. Chwila, chwila. Proszę mnie nie bić. Teraz, czy to był moment, w którym ja muszę jednak te niebieskie coś zrobić? Chyba tak, chyba muszę, ale faktycznie z tej strony będzie łatwiej. Jak tu aktywuję, to nie muszę skakać. O, jakbym to jeszcze raz zrobił, to by ta skrzynka spadła na dół. Ale mam już ostatnią strzałę, więc ja chyba tego nie będę robił. Od tego się odbijamy. No właśnie to też jest taki element zręcznościowy, że muszę użyć tej kulki, żeby podmienić jedne platformy na drugie i no i tak muszę przeskakiwać z jednej na drugą. O, tu mamy już dużo strzał i dużo zdrowia. Że mój limit strzał to i tak jest 5 aktualnie. Jakby to też trzeba ulepszyć, żeby było więcej. Nie, nie, nie. Proszę mnie nie bić. Nie, te czaszki w ogóle przeszkadzają bardzo. O. Tylko, że ja tu muszę... Jak to trzeba było zrobić? <laughs> A, tu mamy jeszcze platformę, dobra, nie zauważyłem jej. I teraz użyjemy strzały i skoczymy. Tak, tutaj poczekajmy, aż znowu wystrzeli. No i kolejny checkpoint, więc jestem bezpieczny. Tak, teraz czekamy na platformę. No tego gościa, co tam strzela, to myślę, że właśnie zabijemy strzałą. O Jezu. Dobra, żyje. <laughs> Jest dobrze, powiedzmy.
Dobrze, teraz musimy poczekać na platformę. Nie, nie bij, kuźwa. Aha, on za mną idzie, gnój. Problem, bo ja wyczułam, że umrę tutaj, jak tak dalej pójdzie. No te szkielety się mega często pojawiają ogólnie. Nie trzeba resetować całego ekranu, żeby się tak potrafiły raz na jakiś czas na mnie zrespić. No, co chwilę. O, właśnie tu mamy ten posąg, który nam regeneruje strzały. No teraz tego nie potrzebuję w sumie, ale no, kliknę. Teraz to by mi się przydał posąg od regeneracji zdrowia. O Jezu, ta czaszka. Nie, zapomniałem o używaniu tarczy. Nie, te czaszki, Jezu, ale kombo. Jednocześnie czaszka, jednocześnie te strzały. O nie, umarłem. Najgorzej. Ale checkpoint był już zaraz obok. Praktycznie, więc jeszcze raz to robimy. Teraz mam też potionka, więc jest dobrze. Jest większa szansa na to, że Nie! Ale dobrze, aktywowałem platformę przynajmniej. No i niszczymy tego kolesia. I idziemy w górę. Dobra, to teraz musimy... O, przełączyć. I znowu Nie! Ale nie, ale te kolce zabijające na hita są okropne. <laughs> I znowu tutaj. No ale właśnie są takie, no później w tej grze robi się jakby no jeszcze trudniej. No i ogólnie niektóre elementy to już potem no, są dość irytujące. Nie umiem. Dobra, zużyłem potionka. Bo w ogóle respię się z 3 HP-kami, że mam 4 maksymalnie, to i tak mam no... Naprawdę tego już... O! Niszczymy tego gnoja. Nie, spadłem. Dobra. O! O, tak na spokojnie to aktywuję. Nie w locie. No i dobrze, idziemy dalej. No i tutaj możemy już ogólnie wyjść sobie. I wrócić na taki główny tor jakby. Czy nie, gdzie? Nie, kółko zrobiłem w ogóle. <laughs> Ale to ogólnie chyba musiałem zrobić kółko. Tak, bo ja teraz muszę otworzyć tutaj przejście, które nam ten duszek zamknął. Dobrze.
Dobra, tutaj też mamy strzały i to mamy właśnie upgrade do ammo, więc teraz mogę 10 strzał nosić. Ale dobrze, właśnie ogólnie teraz trochę chodzi o to, że jak dostaliśmy te strzały, to dzięki temu będziemy mogli dostać się do niektórych miejsc, do których normalnie bym się dostać nie mógł. Więc teraz musimy się tak trochę wrócić. No właśnie teraz będziemy mogli się dostać do tego miejsca, żeby... Do tego miejsca, co byłem w tych pierwszych drzwiach, co na początku tam wlazłem. Właśnie teraz mi się przypomniało, że właśnie tam nie muszę mieć double jumpa, tylko właśnie muszę mieć strzały, żeby aktywować tam ten przycisk. Ale no to teraz możemy tam wrócić właśnie. O, na przykład teraz tutaj musimy użyć strzały, żeby aktywować te bańki, której z tej strony nie aktywujemy. Ale nawiedzają mnie co chwilę teraz te okropne szkielety. Tak, możemy monetki sobie pozbierać. Ła, nie, nie, nie. Ja mam 1 HP. Chyba. Nie, na pewno umrę. <laughs> Albo? Dobrze, udało się mi dojść do tych drzwi. No i teraz możemy aktywować ten przycisk i możemy sobie pójść na lewo. Ale na prawo i tak potrzebujemy double jumpa, z tego co pamiętam, żeby wejść na ekran z prawej. Jezu. Okej, zrespiły mi się masowo czaszki, ale miałem <laughs> 1 HP tylko. To spadajcie ode mnie. Ech, dobra, idziemy w dół. Nie, ale ja tu teraz <laughs> umieram głupio. Spadajcie. W dół. Tak, to się ten szkielet respi znowu. Okej. Pokonamy go. Jezu, ale mnie teraz wszystko tu nawiedza, no. <laughs> Dobra. No i tu mamy ogólnie jeszcze taki ekran na dole, mamy kilka tych etapów do przejścia. No, na przykład na drabinie nie mogę używać tarczy, więc tutaj musiałem tak unikać tego wszystkiego. No, regenerację życia sobie możemy zrobić i też strzał, że strzał nie potrzebuję. Ale myślę, że sobie na tym ogólnie zakończymy. Myślałem, że zdążymy jeszcze katedrę przejść do końca, żeby wam pokazać jakieś takie dalsze etapy. No ale myślę, że jakby tutaj i tak widzicie w miarę i tak obraz tego, jak wygląda gra. No i właśnie potem się tylko bardziej rozwija, mamy więcej bossów do pokonania, mamy też misje poboczne i mamy ogólnie też ulepszanie tych wszystkich elementów, których tutaj mamy. Ale jakby najważniejsze elementy już są odblokowane, właśnie głównie będzie to polegało na tym, że mamy tarcze, strzały. No jedyne, czego wam nie pokazałem, to, że będą dalej te takie czarmy tutaj, o tutaj, które będą nam dawały bonusy, na przykład double jumpa i takie rzeczy.
No ale myślę, że ogólnie gra jest ciekawa, gra jest dość tania na Steamie, z tego co pamiętam. No mi się ogólnie mega podoba, bo ja ogólnie bardzo lubię platformówki, no i ogólnie to stylizowanie gry na taką grę starą na NES-a, myślę, że to też jest ciekawe. No i no dobrze, więc ja wam dziękuję za oglądanie. Słyszymy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.